Cześć moi kochani, witam Was serdecznie. Chciałem Wam przedstawić dzisiaj grę, którą pokochały miliony osób, przy której miliony osób bawią się niesamowicie. Od 4 sierpnia gra jest dostępna na Steamie i PlayStation 4. Nie jest to żadna jakaś płatna reklama ani nic. Chciałbym tą grę nagrywać, zwłaszcza grać na live'ach z Wami nie tylko, bo jest mega, mega zabawna. To jest nic innego jak Battle Royale, gdzie spotyka się do 60 ludków, bo czasami się zdarza mniej i trzeba pokonywać tory przeszkód, różne zadania, żeby dotrwać do końca, nie zostać wyeliminowanym. Walczymy na kilku mapach, jest naprawdę niesamowite. Jak teraz widzicie, troszeczkę tutaj dzieje się naprawdę niesamowicie. Ta gra jest, pośmiać się można. Niektórzy tutaj spędzają godziny, godziny, dziesiątki, nawet setki godzin, żeby chociaż wygrać. W tej grze najważniejsza jest dobra zabawa. Tutaj nie chodzi o to, żeby wygrać. No oczywiście zaraz powiecie tak, po co grać w gry, jeżeli nie da się wygrać albo nie być najlepszym. Tutaj chodzi o dobrą zabawę. Chciałbym na live'ach z wami grać. Oczywiście ta gra nie jest niestety za darmo. Chyba kosztuje około 75-80 zł na Steamie. Ja płaciłem to około 15 funtów na Steamie, ale jest naprawdę mega, mega zabawa. W tej chwili z tego co naliczyłem chyba jest 11 map. 11 map, na których się można spotykać. Tutaj jak widzicie mapka jest, na której się obracają talerze i trzeba przeskakiwać. No są naprawdę niesamowite zabawy. Trzeba po prostu się ścigać i jak widzicie leci ta cała... O, tutaj te pochylnie są masakra, tutaj te pochylnie. Ja już mam niecałe 3 godzinki spędzone na tej grze, ale już wiem, że będę w nią grał długo. Ta gra będzie na pewno rozwijana, na pewno będzie też tytułem esportowym, co już jest zapowiedziane. I jeżeli tylko wprowadzą jakieś tryby turniejowe albo coś, ja też będę to robić, będziemy na live'a grać, bo w tej chwili chyba do 4 osób można zaprosić, z tego co wiem. Będę powoli tą grę odkrywać. Niektóre mapy jeszcze nie grałem, bo niektóre mapy się nie pojawiły, chyba tej mapy z tymi drzwiami nie miałem, tak, tej mapy nie miałem, jakąś inną miałem z drzwiami, chociaż one się chyba widzę troszeczkę różnią wyglądem. Dużo skórek w ogóle można zdobywać, są jakieś piłki, chyba też nie wszystkie mapy tutaj są dodane na tym. O, ta jest mega fajna, ostatnio się udało mi tutaj z moją drużyną wygrać. Oczywiście za chwilkę sobie zagram. Pamiętajcie, w tej grze najważniejsza jest dobra zabawa. Jak się wygra, to się wygra. Tutaj naprawdę tylko jedna <laughs> osoba wygrywa i na końcu jest mega, trzeba mieć farta i nie tylko farta. Mapy dopiero poznaję. Jeżeli coś już, to jedną mapę chyba już mam troszeczkę obcykaną, mniej więcej wiemy jak, gdzie, co iść, ale resztę map trzeba się nauczyć, w ogóle trzeba się nauczyć tej kontroli, tego wszystkiego, pewnych trików, jak przy tych na przykład pochylniach, czy po czymś innym się zachowywać, ale tego się nauczymy z czasem. Ja wiem, że niektórzy dopiero pierwsze swoje zwycięstwo chyba mieli po 100 godzinach grania, więc Nie jest tak źle. A w ogóle zaraził mnie Manojek tą grą, bo widziałem u niego na live, widziałem, jak on gra, chyba po 21 godzinach zdobył zwycięstwo, więc gratuluję i ja też się zaraziłem. Więc za chwilkę zagram. Mam nadzieję, że będziecie dobrze bawić i będzie na pewno więcej odcinków, a na pewno będą live z tego. No dobrze, jestem już w samej grze, jak widzicie, to jest właśnie menu główne. Możemy tutaj naszego ludzika ubierać. Możemy właśnie ten karnet bojowy robić. Zdobywamy właśnie koronki, zdobywamy tutaj te żetony, punkty chwały tak zwane. Można też kupować w sklepie różne rzeczy, jak widzicie, za te rzeczy, które się zdobywa. No i pamiętajcie, gra polega na tym, że żeby dobrze się bawić. Nie żeby wygrać, tylko żeby dobrze się bawić. Na tym ta gra polega. Wygrana to jest taki dodatek bardzo miły do tego. Tutaj też dużo od szczęścia zależy. Dopiero map się uczę. No i tak jak mówiłem, do 60 osób. Zdarzało się już dużo gier, gdzie było poniżej 60, ale to nie jest aż takie ważne. Ojejku, jejku, mam nadzieję, że się uda na odcinku, chociaż pierwszą planszę przejść. Ja dopiero mówię, dopiero się uczę, niektóre mapy jeszcze nie spotykałem. O, tutaj wczoraj w to parę razy grałem, nawet fajnie mi szło. Wystarczy się na początku wstrzelić dobrze w te kołowrotki. Jak się uda w te kołowrotki strzelić dobrze na początku. Jeszcze chyba nigdy nie przeszedłem całego tej platformy, dobra. I teraz tak. O, spadam od razu. Dobra, ale lecimy do góry. To, że spadniemy tutaj, to się nic nie dzieje. I teraz tak. Iść tam w kołowrotki za ludem, dobra. O, to samo będzie przepychało też. Te drzwi tutaj są teraz, zamykają się, otwierajcie się szybko, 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 szybko. Dobra, szybko otwieraj. O, i te kule teraz. I teraz kule, żeby iść przy brzegu. Dobra. Kule przy brzegu. To już wiem, że na tej mapie te kule trzeba iść przy brzegu. To już mogę wam pierwszego tipa dać. Dobra, i będę w pierwszej dziesiątce. Tak, jestem w pierwszej dziesiątce. Wow, udało się. Pierwszą mapę przeszedłem, jestem koks. No i oni teraz jeszcze tutaj grają. Ten chyba już zrezygnował. Ten dobiega. Mogę sobie tutaj podglądać. Dobra, no wyeliminowany został. Dobra, pierwsza mapa na odcinku zaliczona. Możecie zostawić łapeczkę, subika i napisać, jak wam idzie, jeżeli w to gracie. 41 zostało i zobaczymy, jaką drugą mapę da.
Zobaczymy drugą mapę. Oby była też jakaś dla mnie szczęśliwa. Ta w miarę fajnie wygląda. Jak się nie zablokujesz cię na tych kołowrotkach, to jest ok, bo te tuby można nawet spaść na początku, te, żeby przejść. Oj, drzwi znowu. Nie lubię tych drzwi. Dobra, nie lubię tych drzwi. Poczekajcie, które drzwi tam będą do rozwalenia? Tutaj chyba środkowe na końcu. No i ciężko, ciężko wypatrzyć te drzwi. Które tutaj drzwi do rozwalenia będą? Dobra, prawe. Prawe, już widzę, że są do rozwalenia. Lecimy na prawe. O nie, te. Najgorzej. Dobra. Żeby się nie zablokować. Dobra. Dobra. Żeby się nie zablokować. Kurde. Już do widzenia, zablokowany jestem. 30 się kwalifikuje. Ale masakra. Dobra, tutaj jednak były. Chyba się nie uda. Chyba się nie uda. Szybko. Szybko. Może będę w tej 30? Jest! Ło, znowu udało się, dobra. A, właśnie <laughs> na tym to polega urok tej gry. Ta gra jest piękna, sama w sobie. Dobra, jestem na trzeciej mapie. Czyli udaje się na odcinku. Jestem na trzeciej i cudnie. Zostało 30 tylko na razie. Już. No i jaką mapę teraz wylosuję? Oby coś, co umiem grać. O nie, to są te bęby, te takie obracają się w przepaść można wpaść. Jest nas 30, to nie będzie aż takiego tłoku, ale masakra to będzie. Dobra, spróbujemy. Raz byłem na tym. Raz byłem na tej mapie. W którą stronę się będzie kręciło? W tą się kręci, ok. O, przejdź tutaj, przejdź. Teraz tak tutaj. Najgorzej. O kurde. Nie, nie, bo zaraz padnę! Ale nie byłem pierwszy. Ale nie byłem pierwszy. Kurde, te sterowanie, właśnie jeszcze ten widok, muszę się nauczyć tego widoku. Oj, za daleko poszedłem. Chciałem w ogóle przejść tam na te... No niestety, dobra.
12 odpada, ja byłem tym szczęśliwcem. No ale pierwszą rundę mi się udało na odcinku, drugą rundę mi się udało, trzeciej rundy nie zaliczyłem. Chyba są 4 rundy i finał, tak mi się... O, no, zobaczcie, zdobywam kolejny karnet, kostium odblokowany i cieszę się. Dobra, załadujemy ten kostium. Zobaczę w ogóle, jak to... Jeszcze na koniec sobie pójdziemy do tutaj przymierzalni. Nie, to są emotki, celebracja. A ja chcę tutaj strój. Ten góra. A mam tego wilkołaka, czyli mogę być wilkołak, wolę kaktusa. I dół, ale też chyba wolę to niż to. To jest fajniejsze. No dobra, to Fall Guys, naprawdę mega, mega Battle Royale. Zabawa na wiele, wiele godzin, nawet setki godzin. Piszcie mi w komentarzach, czy w to gracie, czy nie gracie, czy się zastanawiacie. Ja postaram się zrobić jakiegoś giveawaya niebawem na tą grę, więc zostawcie łapeczkę, subskrypcję i śledźcie, bo myślę, że w ten weekend uda mi się zrobić giveawaya na tą grę i ktoś zgarnie ode mnie kodzik na grę w Steamie. Mam nadzieję, że się uda. Więc trzymajcie się cieplutko, piszcie mi, czy wam się gra podoba, czy nie, które mapy lubicie, jakie macie triki i ile już macie czasu w to przegrane. Na razie, cześć.